Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Weszła nowa czołówka, weszło nowe tło, chcę po prostu sprawdzić, jak się to u was przyjmie, czy to będzie dobrze wyglądać, czy to będzie dobrze w odbiorze, czy jednak niekoniecznie. Dlatego dzisiaj ten program i jutro też popełnię materiał, tak, ale to będzie taki, podejrzewam, troszeczkę lżejszy. Dzisiaj skupimy się tak naprawdę na jednym temacie. Na temacie, który mocno jest rozdmuchiwany w mediach, ale nigdy do końca nie mówi, komu na tym zależy. Tak naprawdę, kto chce się pozbyć Grzegorza Brauna z polityki? Tak, moi drodzy. Szanowni, dużo się mówi ostatnio o delegalizacji Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Jest coś takiego jak Akcja Demokracja, taki twór. Ale zanim przejdziemy do Akcji Demokracji, to chciałem przede wszystkim wam pokazać ten manifest. Tak, będę używał tego słowa manifest, ponieważ bardzo dobrze on odwzorowuje działalność tej Akcji Demokracji. Słuchajcie, samo to Akcja Demokracja, czyli demokracja, czyli każdy ma głos i tak dalej. Jednocześnie, tak jak widzicie w tej chwili na ekranie, Akcja Demokracja złożyła apel o delegalizację partii Brauna. Tak, szanowni. I teraz sobie możemy to prześledzić. Ja wam to przeczytam. Opinii publicznej znane są liczne przypadki fizycznych i werbalnych ataków dokonywanych przez Grzegorza Brauna, lidera Konfederacji Korony Polskiej oraz jego popleczników. Stosowanie przemocy, no nie wiem gdzie. Szerzenie nienawiści o charakterze narodowościowym to w polskim systemie konstytucyjnym jasne przesłanki do skierowania wniosku o delegalizację partii politycznej. Artykuł 13 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Dlatego popieramy wniosek o delegalizację partii politycznej Konfederacji Korony Polskiej. No i tutaj te słodkie pierdzenie. Ja oczywiście ten materiał podlinkuję, tą ankietę, ten apel, ale moi drodzy, powody złożenia podpisu, bo ludzie się podpisują, zwróćcie uwagę, oni szukają 35 tysięcy podpisów, mają już 34 815 i tu są takie na przykład komentarze. Nie podzielam jego poglądów. Moi drodzy, Ja nie podzielam poglądów lewaków, ale ja nie tworzę petycji, żeby ich delegalizować. Ja się mogę z nimi nie zgadzać, ja się mogę kłócić, mogę się spierać, ale to nie jest powód, żeby ich delegalizować. Ale dobra, następny. Jestem za tolerancją i demokracją. Boję się haseł głoszonych przez Brauna. No moi drodzy, strzał w kolano ze skutecznością 100-procentową. Jestem tolerancyjny, jestem demokratą, ale boję się Brauna, dlatego nie chcę go widzieć w polityce. No przecież to są jaja. Tak, moi drodzy, my się możemy śmiać, natomiast jest to typowy mental lewicowy. Socjaliści, komuniści, wiecie, w imię, jak to się mówi, narodu, w imię lepszego współdziałania narodu, po prostu musimy zniszczyć tego typu osoby jak Braun. Takie jest myślenie lewaków. Ale moi drodzy, lecimy dalej. Bo taka polityka nie jest demokratyczna. Sieje nienawiść do innych narodów oraz religii różnych wyznań. No cóż, można by zacytować: Boże, ty widzisz i nie grzmisz. Bo taka polityka nie jest demokratyczna. A dlaczego ma być demokratyczna? To po pierwsze. Kto powiedział, że wszyscy mamy być demokratami i dzielić się równo? Bo sobie ktoś tak wymyślił? Sieje nienawiść do innych narodów. O ile dobrze kojarzę, to i religii, tak, religii różnych wyznań, to pan Braun tutaj dosyć mocno wypowiada się, jeżeli chodzi o sektę Chabad Lubawicz, która tak naprawdę z religią ma niewiele wspólnego, wręcz przeciwnie, bardziej jest to, powiem szczerze, taki no, zalążek ruchu nazistowsko-faszystowskiego. Tak to można przyjąć? Dlaczego? No, moi drodzy, jeżeli kogoś się, czyli tutaj mówimy o zwykłych ludziach, takich jak my, niewierzących w tą wiarę mojżeszową, uważa się za bydło, uważa się za niewolników, no to jak? Ale to już w historii było. Übermenschen, Untermenschen, tak? No od Jidysz do niemieckiego droga bliska, praktycznie ta granica jest bardzo cienka, więc ja osobiście uważam, że to sekta Chabad Lubawicz jest właśnie tą rasistowską, nienawistną i homofobiczną, ale lecimy dalej, moi drodzy, bo to tylko kilka komentarzy. Tutaj więcej informacji. Na przykład ten człowiek sprawia wrażenie niezrównoważonego emocjonalnie i niebezpiecznego. Aha, czyli sprawia wrażenie, ale nikt nie udowodnił, że taki jest. I to już jest powód, żeby zdelegalizować jego partię. Następny wpis. Pan Braun i inni jego pokroju są źródłem zła na świecie. Tacy ludzie powinni być wykluczeni z życia publicznego.
Moi drodzy, i to jest tylko kilka komentarzy i to mówią osoby, które stawiają się w świetle tolerancji i demokracji. No ciekawostka, powiem szczerze, bo idąc tym tropem, idąc ich myśleniem, to trzeba by było po prostu, według mnie, działając na ich zasadach, zlikwidować 99% ludzkości na świecie. Bo ktoś ma do kogoś jakieś pretensje. Ale tak nie działa. I moi drodzy, zaskakuje mnie to, skąd się wzięło tyle osób. Oczywiście za tym całym zjawiskiem stoi również Gazeta Wyborcza. Tu sobie będzie można zobaczyć, zbierają, bo Gazeta Wyborcza również tą petycję rozpowszechnia, ale najważniejsza jest Akcja Demokracja i ja właśnie na tej Akcji Demokracji chciałbym się skupić. Moi drodzy, jesteśmy teraz na stronie internetowej, tak widzicie, tego portalu Akcja Demokracja. No i tutaj sobie przejrzymy, co tutaj ciekawego jest. Zwróćcie uwagę, jest oczywiście zapraszany do Polsatów, do różnego rodzaju innych mediów mainstreamowych. I tu są różnego rodzaju ciekawostki. Powiem tak, ostro walczą z łańcuchami, jednocześnie ostro walczą w temacie popierania aborcji. No nie wiem, jak im się to klei, kiedy twierdzą, że każde życie jest ważne, jeżeli chodzi o pieski, natomiast jeżeli chodzi o aborcję, to już tak niekoniecznie. No, moi drodzy, pełne zdziwienie z mojej strony, jak można być takim hipokrytą. Ale tutaj właśnie ten gość, którego widzicie na ekranie, to jest Jakub Kocjan. Jakub Kocjan, który jest prezesem tej Akcji Demokracji. I teraz co ciekawego, szanowni, bo przypomnijcie sobie temat wyborów prezydenckich. Właśnie. Pamiętacie aferę NASK i Akcja Demokracja? No, większość już pewnie zapomniała, więc ja przypomnę. Moi drodzy, na waszych ekranach jest to Jakub Kocjan, tak, prezes Akcji Demokracji, a afera z NASK-iem. Co to jest NASK? To jest Narodowa Akademicka Sieć Komputerowa. Wybuchła w momencie, kiedy, jak to się mówi, kampania wyborcza prezydencka była w apogeum. Otóż Jakub Kocjan, prezes Fundacji Akcja Demokracja, nie jest współpracownikiem NASK, nie współtworzy parasola wyborczego, tak przekazał Polskiej Agencji Prasowej Jacek Dziura z Narodowej Agencji Narodowo-Akademickiej Sieci Komputerowej. Kocjan nie spotykał się indywidualnie z wicepremierem Krzysztofem Gawkowskim. Tak zapewniło Ministerstwo Cyfryzacji. Ale to są tylko takie zapewnienia. Ale w czym jest rzecz? Otóż to jest informacja tak naprawdę z 15 maja. Otóż zacytuję. W środę naukowa i akademicka sieć komputerowa NASK podległa resortowi cyfryzacji poinformowała, O możliwej próbie ingerencji w kampanię wyborczą. Chodziło o reklamy polityczne na Facebooku, które, jak podał NASK, mogły być finansowane z zagranicy. I Wirtualna Polska napisała w czwartek, że zapublikowanymi w internecie reklamami politycznymi promującymi Rafała Trzaskowskiego i atakującego jego konkurentów stoi pracownik i wolontariusze Fundacji Akcja Demokracja. A szefem tej Akcji Demokracji jest oczywiście prezes Jakub Kocjan. Dziennikarze Wirtualnej Polski dodali, że Kocjan 9 maja rozmawiał z wicepremierem oraz ministrem cyfryzacji Krzysztofem Gawkowskim o bezpiecznym przeprowadzaniu wyborów podczas spotkania zorganizowanego przez NASK w ramach tak zwanego parasola wyborczego. I tutaj komentarz mojej strony, moi drodzy, jak to jest, że minister się teraz z tego wycofuje, inni się wycofują. No a cóż, pan prezes Kocjan w pewien sposób się do tego przyznaje, tylko mnie jedna rzecz zastanawia. Prywatna firma, bo można to nazwać prywatną firmą, NGOs, ma takie mocne przełożenie na ministra cyfryzacji. No to ciekawostka, ale lecimy dalej, no bo tu się dzieje. Jakub Kocjan nie jest współpracownikiem i nie współtworzy parasola wyborczego w żaden sposób. Tak powiedział, powtarzam to, co powiedział Jacek Dziura, dyrektor pionu mediów i komunikacji NASK. Dodał również, że Kocjan przyszedł na otwarte spotkanie dotyczące dezinformacji, które zostało zorganizowane przez NASK w ramach parasola wyborczego. Spotkania są przeznaczone dla organizacji pozarządowych, influencerów i dziennikarzy i do tej pory odbyło się ich 11. Spotkania i szkolenia, które organizujemy, mają charakter wykładu i rozmowy z przedstawicielami działającego w NASK Ośrodka Analizy Dezinformacji. Zapraszaliśmy do udziału w spotkaniach zainteresowane osoby poprzez otwartą komunikację w mediach społecznościowych. Celem szkoleń było przekazanie informacji o tym, jak działa dezinformacja, jak się przed nią ustrzec, jak jej nie ulegać. Tak podkreślił dyrektor komunikacji NASK. Zaznaczył, że podczas wykładu nie było żadnego dedykowanego spotkania Kocjana z Krzysztofem Gawkowskim. Pan minister uczestniczył w pierwszej części spotkania, przywitał uczestników, odpowiedział o wyzwaniach, jakie niesie za sobą proces wyborczy i dlatego takie szkolenia powinny być organizowane. Jak również pan minister wyjaśnił, co należy robić, aby przestrzec się przed dezinformacją, no i zrobił sobie pamiątkowe zdjęcie.
Pan Kocjan nie był i nie jest powiązany z Ministerstwem Cyfryzacji. Nie miały miejsca indywidualne spotkania. Tak przekazała Polska Agencja Prasowa. O możliwej próbie ingerencji w kampanię wyborczą poinformowano ABW. Jak podał NASK, w środę po południu reklamy zostały zablokowane. Tak, moi drodzy, te reklamy, które pojawiały się na Facebooku, głównie na Facebooku. Zaangażowane w kampanię konta reklamowe w ciągu ostatnich 7 dni miały wydać na materiały polityczne więcej niż jakikolwiek komitet wyborczy. Dotyczyły one szczególnie Rafała Trzaskowskiego, Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena. Podejmowane działania miały pozornie wspierać jednego z kandydatów i dyskredytować innych. I tu jest moje pytanie. Dlaczego pozornie? Moi drodzy, jeżeli atakujecie, jest trzech kandydatów, atakujecie dwóch, no to z automatu wspieracie tego trzeciego. No to jest logiczne. Tu nie trzeba żadnej matematyki i strategii opracowywać. Ale lecimy dalej. Do doniesień NASK odniosło się w stanowisku przekazanym Polskiej Agencji Prasowej Biuro Prasowe Mety, czyli Facebooka. Z naszych ustaleń wynika, że administrator powiązany z tymi stronami potwierdził swoją tożsamość i znajduje się w Polsce. Nie znaleźliśmy żadnych dowodów na zagraniczną ingerencję. Tak przekazała Meta. Meta również dodała, że nie zablokuje postów, a opłacana kampania po prostu dobiegła końca. I tu, moi drodzy, zaczyna się ciekawie. Otóż jak podały media, głównie tutaj Wirtualna Polska, to za publikowanymi w internecie reklamami politycznymi promującymi Rafała Trzaskowskiego i atakującymi jego konkurentów stoi pracownik i wolontariusze Fundacji Akcja Demokracja, której prezesem jest widoczny na ekranie Jakub Kocjan. Reklamy miały być publikowane przez profile na Facebooku Wiesz jak nie jest i Stół Dorosłych, których administrator jest nieznany. Pierwszy z profili wydał na reklamy prawie 286 tysięcy złotych, a drugi ponad 141 tysięcy. Najdroższe pojedyncze promowane posty kosztowały 40 tysięcy i miały milionowe zasięgi. Dziennikarzom portalu Wirtualna Polska udało się zidentyfikować trzy osoby występujące w reklamach i skontaktować się z nimi. Wszystkie stwierdziły, że do udziału w spotach zachęciły je osoby powiązane z Fundacją Akcja Demokracja. W oświadczeniu publikowanym w czwartek w mediach społecznościowych Akcja Demokracja przekazała, że jako fundacja nie jest zaangażowana w działalność profili Wiesz jak nie jest i Stół Dorosłych. No szczerze, jakoś im nie wierzę, ale lećmy dalej, bo będzie jeszcze ciekawiej.
Akcja Demokracja poinformowała, że wieloletni dostawca usług informatycznych fundacji poprosił o polecenie osób gotowych do udziału w spotach profrekwencyjnych, a fundacja poleciła swoich wolontariuszy. Czyli mówiąc krótko, dzwoni na przykład do mnie jakiś gość i mówi: słuchaj Marcin, potrzebuję kilku klientów, którzy by mi tutaj robili posty profrekwencyjne i ile byś za to chciał i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście dogadujemy się i oficjalnie to ja nic z tym nie mam, bo umowy ze mną nie ma. Tylko ci ludzie, których ja poleciłem, których ja, można powiedzieć, skaptowałem. No, ale zaczyna być jeszcze bardziej tęczowo-kolorowo. Decyzja o tym, czy i w jakiej formie dana osoba zdecyduje się na udzielenie wypowiedzi, pozostała całkowicie w gestii tych osób. Tak oświadczył szef tej Akcji Demokracji. Firma, o której mowa, moi drodzy, która zwróciła się do Akcji Demokracji, to jest Estratos Digital GmbH z siedzibą w Wiedniu. Usługa ta świadczy dla fundacji, firma ta świadczy usługi dla fundacji, to się tak nazywa ładnie, usługi technologiczne oraz konsultacje w zakresie komunikacji. Jak wskazała Wirtualna Polska, do 2023 roku występowała pod nazwą DataDat. Na jej czele stoi dwóch Węgrów. Adam Ficsor, minister do spraw służb specjalnych w lewicowym rządzie Gordona Bajnaina. To jeszcze zanim Viktor Orban doszedł do władzy. I drugi Węgier, Viktor Szigetvári. Większościowym udziałowcem Estratos jest amerykański fundusz Higher Ground Labs Fund 3 LP. Jak podało w czwartek OKO.press. Moi drodzy, ja cały czas tu podaję te dni środa, czwartek, bo to jest istotne. Jest to temat z maja. Fundusz ten na swojej stronie internetowej wskazuje, że finansuje technologię, która pomaga kandydatom wygrywać. No i tu już się robi nieciekawie, jeżeli chodzi o Akcję Demokrację, skoro dotychczasowy dostawca usług internetowych pomaga kandydatom wygrywać, ale lecimy dalej. I oczywiście fundusz ten jest i ta firma powiązany z amerykańską partią demokratyczną. Założono tą firmę w USA w 2017 roku, aby po pierwszym zwycięstwie Donalda Trumpa wspomóc środowiska tak zwane demokratyczne za pomocą nowoczesnych technologii.
Jego celem była i jest mobilizacja wyborców tak zwanych demokratycznych. No i tutaj, moi drodzy, ten pan Jakub Kocjan twierdzi, że oni nic wspólnego nie mają z wpływaniem na wybory i tak dalej, i tak dalej. No, samo to ich dyskredytuje, ale, moi drodzy, w dalszym ciągu jeszcze nie wiemy, kto za to płaci, bo przecież widzieliście, jakie tam duże pieniądze szły. Za reklamy 286 tysięcy, 141 tysięcy za następne reklamy, 40 tysięcy złotych za jednego posta. No grubo się chłopaki bawią, ale za chwilę powiemy co i jak. Moi drodzy, tutaj jest rozliczenie finansowe Akcji Demokracji na waszych ekranach. Za 2025 jeszcze nie ma, ale myślę, że niebawem będzie. Tu mamy za rok 2024 informacje dodatkowe do sprawozdania finansowego. Tu są ciekawe tematy, bo tu jest <laughs> Fundacja Akcja Demokracja, sprawozdanie finansowe, rozliczenie kapitału za okres sprawozdawczy, fundusz statutowy 500 zł. No tak, na początku roku i na końcu roku. Pozostałe fundusze nie ma nic. Zysk, strata z lat ubiegłych. I teraz zysk na 31 grudzień 2023 1 835 172 zł 56 groszy. Zwiększenie o 1 181 257 tysięcy 4 grosze. Stan na 31 grudzień to jest 2 016 429 zł 60 groszy. No, zysk, strata netto, tutaj minus 817 tysięcy, czyli na koniec roku mieli 1 100, 1 200 tysięcy prawie. I teraz tu są takie ciekawostki, bo to są inne aktywa i, moi drodzy, inwestycje krótkoterminowe. W tym 1 203 186 zł 9 groszy. Środki zgromadzone na rachunkach bankowych w PLN-ach 617 954 zł 44 grosze. Środki zgromadzone na rachunkach bankowych w dolarach amerykańskich wycenione po kursie 4 zł 10 groszy. 97 916 dolarów i 3 centy. Środki zgromadzone na rachunkach bankowych w euro 410 936 euro 38 eurocentów. W funtach, no tu niewiele, 4 funty 38 pensów. Środki zgromadzone na rachunkach PayPal 72 tysiące z kawałkiem. Na PayPalu w dolarze amerykańskim 234 dolary. W PayU w PLN-ach 1013 i Stripe w PLN-ach 2262.
Zobowiązania krótkoterminowe, w tym wobec kontrahentów krajowych, zagranicznych, budżetowych, z tytułu podatku VAT wobec pracowników, no niewiele wobec pracowników, 3527, zobowiązania roku 2024 zafakturowane w 2025 to jest 22 564. Rozliczenie międzyokresowe. Otrzymana dotacja Erasmusa 2024-2026 niewydatkowana do końca roku 2024 56 tysięcy. I tu, moi drodzy, przychody z działalności statutowej nieodpłatnej, w tym AORI, dotacje na realizację bieżących działań pożytku publicznego, na rozwój instytucjonalny, grantodawca Fundusze Norweskie w ramach programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy, finansowany ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego i Norweskiego Mechanizmu Finansowego, termin realizacji 2022-2024, 102 356 zł 3 grosze. Erasmus 52 tysiące, Open 23, dotacje na realizację działań z kampanii obszaru demokracja i prawa człowieka, grantodawca Open Minds EV 4000. ECF 2003-2024, dofinansowanie działań i kampanii obszaru środowiska, grantodawca European Climate Foundation 129 tysięcy. I moi drodzy, tego jest po prostu od cholery. Na przykład darowizny od osób fizycznych 531 tysięcy. Darowizny, przychody z darowizn otrzymanych przez PayU, PayPal, Stripe, Facebook 873 tysiące. Na przykład taka tu jest My Voice, My Choice. Instytut Ochrony i Popierania Praw Reprodukcyjnych 12 tysięcy. Moi szanowni widzowie, to jeszcze nie wszystko. Moi drodzy, przejdźmy na stronę edyn.eu. Tak, szanowni bohaterowie codzienni, no bo ja to przetłumaczyłem z angielskiego. Jakub Kocjan. No i działaj dla wpływu i tak dalej, i tak dalej. No tu jest ciekawie. Oczywiście ja też to podlinkuję. Tu ja tylko wam wrzucę taki kawałek, żeby zacytować, o co chodzi. Czy możesz się przedstawić? Cześć, mam na imię Jakub, mam 24 lata i od 2017 roku walczę o praworządność w Polsce w Fundacji Akcji Demokracja. Przez te lata łączyłem studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim, studia na kierunku globalny biznes, finanse i zarządzanie w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie oraz stałą pracę w Fundacji Akcja jako analityk danych i działacz na rzecz praworządności.
Zbudowaliśmy silną organizację w oparciu o półmilionową listę mailingową i indywidualne darowizny od naszych aktywistów. W 2017 roku zorganizowaliśmy proces w obronie łańcucha świateł Sądu Najwyższego, które rozprzestrzeniły się po całym kraju i znacząco spowolniły proces niszczenia polskiego wymiaru sprawiedliwości. To, moi drodzy, taka krótka wzmianka na temat tego pana, że się tak wyrażę żartobliwie. Ale tutaj, cóż, padło tam takie słowo darowizny od naszych aktywistów. No to przejdźmy do tych darowizn. Moi drodzy, tak jak i EDYN, tak jak wspominałem wcześniej, Team Network, jak również ta Akcja Demokracja mają dosyć mocne powiązania z tak zwanym Microfinance Enhancement Facility, czyli to są takie mikrogranty. Ale ja tu przetłumaczę na polski, żeby każdy mógł sobie to zobaczyć. Inicjatorzy. Fundusz MEF powstał w 2009 roku jako wspólna inicjatywa Banku Anglii i Międzynarodowej Korporacji Finansowej. No i KfW. Tu jest bardzo istotne, ale jeszcze jest tu kilka innych takich firm. Fundusz na rzecz poprawy mikrofinansowania korzysta ze składek międzynarodowych instytucji finansowych i instytucji darczyńców. Środki zostaną przeznaczone na wsparcie instytucji mikrofinansowych w krajach rozwijających się. Głównymi inwestorami MEF, którzy zaangażowali się bezpośrednio lub pośrednio, są KfW, IFC, OEB, BMZ, SIDA. No ciekawy tu jest BMZ, moi drodzy. Przejdźmy sobie. Bundesministerium für Wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung. Tak, szanowni, przetłumaczymy sobie na polski. Tak, okej. Żebyśmy to widzieli ładnie. No, Ministerstwo Rozwoju i Współpracy Niemiec. Nie wiem, czy to dobrze przetłumaczyło. To jest jednym z tych darczyńców, to jest ciekawe. Następnie KfW, przejdźmy dalej. Na polski, tak, żeby każdy mógł zobaczyć. KfW to jest bank niemiecki. Jest również, moi drodzy, tutaj coś takiego jak, już pokazuję, bardzo istotne, OEB, Fundusz na Rzecz Wpływu Klimatu, Austriacki Bank Rozwoju. I moi drodzy, to są tylko tak naprawdę wierzchołki tej góry lodowej, które stoją za tą akcją demokracją.
W moim odczuciu te wszystkie działania tworzone przez tą Akcję Demokrację i w obecnej chwili bombardowanie pana posła Grzegorza Brauna mają spowodować destabilizację w naszym kraju. Bo wiecie, doskonale zdajemy sobie sprawę, że jak jest duży bałagan, to się łatwiej rządzi, łatwiej się manipuluje. No cóż, tak wiele pytań, tak wiele odpowiedzi. Czy to Niemcy z Austriakami chcą delegalizacji pana Brauna? Czy to Niemcy z Austriakami chcą doprowadzić do tak naprawdę zniszczenia porządku, który jest w naszym kraju? Czy to tak naprawdę Niemcy z Austriakami trzymają na smyczy Jakuba Kocjana? Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie i to będzie najcenniejsze. Moi drodzy, za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się. Dobrego dnia, dobrego samopoczucia. Bye! Ale oczywiście, moi drodzy, musi być suchar. Suchar taki naukowo-erotyczny. Profesor na zajęciach dla studentów zadał pytanie. Co to jest para nasycona? I tu zapadła cisza i nagle jeden ze studentów odpowiada. To jest wtedy, kiedy ona już nie chce, a on już nie może. Tak, moi drodzy. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Bye!
Ho, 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 ho!